Hej! <laughs> Dawno nie, nagry- nie nagrywaliśmy, musimy się rozgrzać. Słuchajcie, e, wyprawa do Bośni dobiegła końca. Troszeczkę już czasu minęło, jak widać po aurze dookoła. Jest koniec listopada. E, no i nagrywamy podsumowanie całej wyprawy dla tych, co są ciekawi, ile to kosztowało, ile czasu, ile pieniążków i jak to wyglądało, czy nam się podobało, czy polecamy, czy nie polecamy. To zostańcie do końca, bo dzisiaj o wszystkim w wielkim skrócie opowiemy. Na wyprawie byliśmy około dziesięć dni, jeśli chodzi o Bośnię, włącznie jakby z dojazdem do tej Bośni. Natomiast w sumie w praktyce to troszeczkę dłużej, ale chcemy pominąć tutaj przy kosztach takie dodatkowe atrakcje, które zwiedziliśmy. Czyli gdzieś tam jadąc do Bośni zajechaliśmy sobie na kilka dni do Chorwacji, na powrocie zajechaliśmy do Budapesztu i Zakopanego i te koszta jakby odejmujemy od kosztów wyprawy, no bo chcemy tutaj podsumować stricte Bośnię, więc trzeba się liczyć z tym, że jeśli ktoś planuje jakieś takie dodatkowe po drodze atrakcje, no to to są już rzeczy, których nie wliczamy tutaj w koszty wyprawy i czas wyprawy. Stricte w Bośni byliśmy tydzień, a z dojazdem to będzie z dziesięć dni. Um, idąc dalej, dlaczego w ogóle Bośnia?
Nie wiesz?
No, chcieliśmy coś innego, nie? Trochę.
Nie, po prostu było tak, że w tym roku nie byliśmy jakby, jakby tak do końca na to mocno czasu, kasy, energii, bo dużo rzeczy mieliśmy pomiędzy i Bośnia dla nas była takim najbliższym miejscem na wyprawę, bo dla nas każde miejsce jest daleko, bo przypominam, jesteśmy ze Szczecina, więc gdzie byśmy nie jechali, to mamy daleko.
Tak, i już troszeczkę chcieliśmy odpuścić tą Albanię. No ile można jeździć w kółko do Czarnogóry i Albanii?
Ej, rok temu też nie byliśmy w żadnym z tych krajów, byliśmy rok temu w Rumunii.
No tak, ale po prostu nie chcieliśmy powtarzać, znowu wracać po jednym roku do... Ym, znowu wracać po jednym roku do Albanii, więc chcieliśmy coś innego, a jednocześnie niezbyt dalekiego, więc Bośnia była takim wyborem bezpiecznym, bym powiedziała.
No i taka jeszcze nieodkryta, bo już kiedyś chcieliśmy, próbowaliśmy, jest na filmie jednym, że nie jednym nawet chyba, że byliśmy w Bośni, ale tylko zwiedziliśmy turystyczne miejsca, co też już powtarzam któryś raz, i chcieliśmy po prostu zwiedzić faktycznie tą Bośnię. Jest dla nas była taka nieodkryta. My bardzo, co prawda, lubimy mieć taki wybór, że jesteśmy dwa dni nad morzem, dwa dni w górach i Albania do tego moim zdaniem jest cudowna pod tym względem. W Bośni jednak nastawiliśmy się bardziej na góry i, i okołogórskie takie właśnie krajobrazy.
No i niestety szukaliśmy tylko tych wszędzie jezior. Co prawda to nie było zbyt udane przedsięwzięcie. Ciężko było znaleźć albo niewyschnięte, albo takie fajne, dzikie, albo z dostępem do wody, takie bliskie. No ciężko było z tymi jeziorami. Co prawda udało się coś tam wynaleźć, ale nie było łatwo.
Jaka atrakcja podobała nam się najbardziej podczas wyprawy? Mamy troszeczkę odmienne zdania w tym temacie, chociaż ja po części podzielam Seweryna. To było dla ciebie takie, wiesz, top atrakcja wyjazdu.
Dla mi się najbardziej, mnie, mnie się najbardziej podobało droga do Lukomiru i sam Lukomir. Położenie tej miejscowości, miejscowości, wioski jest cudowne. Nie dość, że jest droga, idzie się po takim płaskowyżu, yy, większość drogi jest cudowne. Jest tam kilka dróg oczywiście dojazdowych. Yy, I dojeżdżając do tej wioski się okazuje, że ona jest chyba najwyżej, najwyżej położoną wioską w Bośni. Tam w, według Wikipedii yy, na dwa tysiące trzynasty rok mieszkało tam trzynaście osób. Więc wszędzie były jakieś babuszki, ręcznie robiły jakieś skarpety na drutach. Połowa budynków była ruinami, bez dachów, bez niczego, jakaś taka kupa kamieni. A od razu za wioską była taka wielka przepaść i taki widok na, na, na taką dolinę i, i wszędzie góry dookoła.
No, mi też się bardzo Lukomir podobał. Był takim miejscem odciętym w ogóle od świata. Jakbyśmy się cofnęli w ogóle w czasie, nie?
Mhm.
Natomiast to, co na mnie zrobiło duże wrażenie, to już pod koniec naszej wyprawy zajechaliśmy na wodospady, od których nie miałam zbyt wielu oczekiwań. Po prostu one były po, dro- po drodze powrotnej jakby w stronę domu i stwierdziłam, a no już nie będziemy jechać po prostu prosto do domu, zajedziemy, żeby cokolwiek jeszcze zobaczyć. I to był wodos- wodospad Kamenica i Gostrowicz. I one są położone bardzo blisko siebie, dosłownie z kilka kilometrów i oba były przepiękne, ale to, co najbardziej mi się podobało, że to były takie miejsca, że ja mam wrażenie, że tam nikt nie przychodzi, takie atrakcje, o których nikt nie wie. Tam przy jednym wodospadzie było kilka ludzi, ale przy drugim nie było żywej duszy.
W ostatnim filmie tam Grażyna na golasa się kąpie. Kto nie widział?
Dobra, cicho. <laughs> E, więc po prostu byłam w szoku, że tak piękne wodospady, tak piękne miejsca są w ogóle, no zaplątałam się sama w tym, co mówię. Ale y, byliśmy w środku upalnego dnia i nie było tam naprawdę żywej duszy i to głównie moim zdaniem dodało tym wodospadom całego uroku, bo gdyby tam było dużo ludzi, to może same wodospady nie były takie aż wow, że to jest wodospad na, nie wiem, sto metrów, kurczę, i nie wiem ile wody, ale przez to, że tam nie było ani jednej żywej duszy i można było tak tą naturę faktycznie w takiej swojej dzikości podziwiać, to dlatego one zrobiły na mnie tak ogromne wrażenie.
Przechodzimy do sedna tego filmu, czyli rzeczy, które zazwyczaj wszystkich najbardziej interesuje, czyli ceny. Zanim przejdziemy stricte do podsumowania naszych wydatków z wyprawy, powiemy co nieco o cenach, czyli przede wszystkim kwestia pierwsza, paliwo.
Paliwo było no, dosyć dużo tańsze niż u nas, czy nawet w Chorwacji. Chyba najtaniej udało mi się za cztery trzydzieści, cztery pięćdziesiąt zatankować, co, coś takiego, nie pamiętam dokładnie. W każdym razie tam też już były takie różnice, nawet o prawie złotówkę różnicy było gdzieniegdzie, ale cena była całkiem atrakcyjna.
No i tak samo jedzenie. My chwilę wcześniej zajechaliśmy, tak jak wspomniałam, do Chorwacji, więc mieliśmy troszeczkę takie porównanie. I ceny w Bośni były o niebo, naprawdę o niebo niższe i w szczególności my jesteśmy wielkimi fanami w, w, na Bałkanach jedzenia wszelkich śniadań i kolacji w piekarniach.
Tak, i tutaj jest największe porównanie do nam popsuło głowę na maksa, bo spędziliśmy ten weekend w Chorwacji i średnia cena za zakupy w piekarni na śniadanie to było w Chorwacji siedemdziesiąt złotych, przeliczając na złotówki, bo tam każda rzecz kosztowała po pięć euro, a jak wjechaliśmy tylko do Bośni, to całe zakupy kosztowały nas pięć euro.
Mm.
To była przepaść.
Dodałabym jeszcze, że na przykład jeśli chodzi o obiady, bo piekarnie to jeden temat, ale jeśli chodzi o obiady, byliśmy raz w Sarajewie w restauracji i słuchajcie, był taki zestaw, tam te ichne takie ala mięso, pulpeto kebab, nie wiem jak to <laughs> nazwać, jak to minci albo w in, jak to cimci rimci, <laughs> jak to się nazywa, jakoś tak.
Ty chcesz, żeby to puścić? Nie wycinać tego?
No, jakoś tak to szło. Eee, ci pici jakieś,
Wci-pici, cewapci.
cipci. Ja, w każdym tym bałkańskim kraju to się inaczej nazywa. Na pewno było minci.
Jakieś czymś.
Wiecie, o co chodzi?
Kofta, no.
O, kofta, o, tego mi brakowało. To, <laughs> czyli, dobra, wiadomo o co chodzi, no.
Ale tam też to się nie nazywa kofta. Cimci rymci.
<laughs> Cimci rimci w całym takim zestawie z Coca-Colą, wiecie, frytkami, wszystkim i tym chlebkiem kosztowało trzydzieści kilka złotych za osobę. Ogółem zapłaciliśmy sześćdziesiąt cztery złote za, tam były trzy Coca-Cole i dwa te dania i naprawdę się tym najedliśmy, więc sześćdziesiąt złotych za danie dla dwóch osób z piciem.
A żeby nie było, ta restauracja to tam była na tym takim tym starym mieście.
Tak, w takim bardzo turystycznym miejscu, najbardziej turystycznym, jakie sobie można wyobrazić, w Sarajewie i zapłaciliśmy sześćdziesiąt złotych, więc naprawdę ceny w restauracjach również były o niebo niższe niż w Chorwacji, ale też o niebo niższe niż w Polsce. Tak.
No i wydatki. Podsumowanie kosztów. Troszeczkę ciężko nam było to rozdzielić ze względu na to, że tak jak wspomniałam, gdzieś jadąc do Bośni spędziliśmy kilka dni w Chorwacji, na powrocie gdzieś tam w Zakopcu czy w Budapeszcie.
Ale pod, ja jeszcze się wtrącę, powiem, że tak jak nasi widzowie byli w szoku, ile wydaliśmy rok temu na Rumunię, to teraz będą jeszcze bardziej w szoku.
To prawda. Więc staraliśmy się odjąć te wszystkie wydatki z Chorwacji, z Budapesztu, z Zakopanego. Staraliśmy się tutaj stricte podsumować Bośnię plus paliwo do Bośni. O, tak bym to określiła. Więc tak, zaczniemy od tego paliwa. E, oczywiście to jest w pełni zależne od auta. W naszym przypadku.
Ale mówimy o naszym przykładzie, ile my wydaliśmy.
Tak. E, na paliwo wydaliśmy niecałe tysiąc pięćset złotych. Dużo, niedużo? Dosyć mało w porównaniu do naszych innych wypraw. Zazwyczaj nam wychodziło połowa kosztów, chociaż teraz też, no, w sumie lecimy dalej. <laughs> Winety, parkingi, autostrady, około trzysta pięćdziesiąt złotych. Czyli podsumowując te koszta związane z autem i przemieszczaniem się tym autem, to było około tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset złotych. Dużo, niedużo, pozostawiam to ocenie indywidualnej, ale uważam, że to nie jest jakaś kosmiczna kwota.
Mhm.
Lecimy dalej. Jedzenie i spożywka. No znowu wiadomo, że to kwestia bardzo indywidualna, bo mieliśmy też oczywiście jakieś takie swoje słoiki z Polski, ale też jadaliśmy w jakichś restauracjach. Nie, my tak zazwyczaj miksujemy. Zależy gdzie jesteśmy, jak blisko cywilizacji.
Tak.
Na jedzenie i spożywkę wydaliśmy około pięćset osiemdziesiąt złotych w samej Bośni. Warto tutaj wspomnieć o małym porównaniu z Chorwacją. W Bośni byliśmy łącznie na miejscu siedem osiem dni, w Chorwacji byliśmy trzy dni. I tak jak wspomniałam, w Bośni wydaliśmy na jedzenie pięćset osiemdziesiąt cztery przez ten cały tydzień, a w Chorwacji siedemset trzydzieści dwa przez trzy dni.
Przez weekend.
Czajcie, jaka to jest w ogóle różnica? Ceny w Chorwacji aktualnie są kosmiczne. Jeśli ktoś nie był od kiedy tam weszło euro, to jest po prostu tragedia.
Mm.
I tutaj warto wspomnieć o naszej chęci na kalmary. Może rozwiniesz tą kwestię.
Tak, mieliśmy... My zawsze ogólnie jeździmy do Chorwacji w jedno miejsce, bo tam nie mo- w Chorwacji są duże mandaty za spanie na dziko i trzeba mieć swoje miejsce, że tak powiem, żeby legalnie gdzieś stanąć. No i my mamy idealne miejsce, wiemy, że tam stoimy bezpiecznie i jesteśmy przy samej wodzie. No i w zasadzie od lat jeździmy w to samo miejsce, więc znamy wszystkie piekarnie, gdzie, która, jak, gdzie sklepy, wszystkie miejsca dookoła. Więc jechaliśmy tam w pewnym miejscu poszukać restauracji. W okolicy też już chodziliśmy do restauracji kiedyś.
I bo mieliśmy ochotę na kalmary. Jak jesteśmy w Chorwacji, trzeba zjeść kalmary. No i stwierdziliśmy, że pójdziemy poszukać kalmarów. Ale jesteśmy trochę cebulami, więc szukaliśmy, żeby te kalmary nie kosztowały nas sto złotych. No i ciężko było. Znaleźliśmy, co prawda, restaurację. Chcieliśmy usiąść. Tam wyszło, że kosztują dwadzieścia, chyba dwa euro. Ale się okazało, że tam nie ma ani picia, ani frytek. Same kalmary kosztują dwadzieścia dwa euro za osobę. Więc nasza polska cebulacka duszyczka powiedziała, że e, e, nie ma takiej opcji.
Mm-mm.
No i wyszliśmy z tej restauracji i szukaliśmy tam tych, po tych restauracjach. Wszędzie było podobnie, aż w końcu trafiliśmy do jakiejś zwykłej burgerowni, pizzerio burgerownia.
Takim dosyć brzydkim wystrojem, ani to eleganckie, ani to nic.
Tak.
No naprawdę taka bardzo basic burgerownia, nie?
Ta, nic.
Nic fancy.
Ceny były podobne, tylko tyle, że za te dwadzieścia wtedy chyba jeden tam było. Czy też dwadzieścia dwa.
I z frytkami już było.
To tam było z frytkami, więc się skusiliśmy, zjedliśmy tam te kalmary, ale taka cena za kalmary w jakiejś byle jakiej burgerowni to... No ale musieliśmy, raz chociaż.
I zapłaciliśmy za naszą dwójkę dwieście dwadzieścia siedem złotych.
Tak, z piciem już, no.
No, bolało. Szczególnie, że mówię, no tą cenę bym zrozumiała w jakiejś takiej fancy restauracji ładniejszej, a to była taka basic burgerownia. E, więc podsumowując, w Chorwacji jest drogo, Bośnia jest tania i widzicie po tym porównaniu tych cen, ile wydaliśmy w trzy dni w Chorwacji, a ile w siedem dni w Bośni, że
Czyli mamy już podliczone, mamy drogi, jedzenie i paliwo. Czyli w zasadzie wszystko, tam jeszcze internet wychodzi, tak?
tak.
Dodatkowo nas wyszedł osiemdziesiąt sześć złotych, tak?
Tak, tyle zapłaciliśmy za dwie karty. Każda z tych kart miała po dwadzieścia giga, dobrze pamiętam? Trochę nas w bambuko zrobili, bo tam chyba miało być czterdzieści giga, ale nam się te karty nagle po dwudziestu skończyły, bo się wyszło, że coś tam trzeba nagle dopłacić, już nie pamiętam.
I no mów dalej, co tam masz, bo tam nie rozumiem.
Yy, tak, więc z takich dodatkowych rzeczy internet to osiemdziesiąt sześć złotych i wypłaciliśmy raz z bankomatu czterysta pięćdziesiąt złotych gotówki i ciężko nam ocenić, na co ją dokładnie wydaliśmy, dlatego to ujęłam jako osobna, jakby dodatkowy wydatek, nie? Bo, bo nie jestem w stanie teraz powiedzieć na co. Podsumowując, wszystkie te wydatki, paliwo, wszelkie tam winety, parkingi, jedzenie, yy, internet i ta gotówka wypłacona, to było łącznie niecałe trzy tysiące złotych i to był całkowity koszt wyprawy do Bośni, bycia tam i dojazdu. Dużo?
Za tydzień w zasadzie, no, no tydzień, tydzień, tydzień w Bośni z hakiem, no łącznie z dojazdem, tak, no dziesięć dni.
No, nie, z dojazdem to było z dziesięć dni. Uważam, że bardzo mało.
I to była nasza najtańsza wyprawa w życiu.
No.
Rumunia nas wyszła prawie dwa razy tyle.
Trzeba tutaj przyznać, że jeśli mielibyśmy doliczać nasze dodatkowe atrakcje po drodze, czyli te trzy dni w Chorwacji, e, tam przystanek w Budapeszcie i przystanek w Zakopcu, to faktycznie ta kwota...
Wychodzi nasza standardowa cena, wtedy sześć tysięcy nasza standardowa cena wyprawy.
Tak. Tak, więc jeśli planowalibyście po drodze gdzieś tam sobie tu zajechać, nie wiem, w jedno miejsce, tu drugie, tu trzecie, tu spędzić sobie jeszcze nockę, no to trzeba się liczyć z tym, że te, te koszta będą wyższe, ale jeśli chodzi stricte o samą Bośnię, no to uważam, że to jest y, bardzo mało za dwie osoby, nie? Bo teraz podziel to sobie na pół, to masz półtora tysiąca na osobę, a wyobraź sobie, że nie wiem, jedziemy autem w trzy albo cztery osoby, czyli koszt paliwa się nie zwiększa, nie? Chyba że ktoś dużo waży. <laughs>
Dlatego to się nie zabieramy. Bo ona się nie może dołożyć, a jest grubasem.
No, tak. Ponieważ Albania to też był często przez nas wybierany kierunek, to pomyślałam, żeby też wspomnieć tutaj o takim małym porównaniu od nas, czy Bośnia, czy Albania.
Czy ja bym nawet nie, po, nie tak, tylko moim zdaniem na dzień dzisiejszy Albania jest naszym ulubionym kierunkiem chyba i w dalszym ciągu jeszcze nie jest też cała odkryta. Byliśmy tam dwa razy tak naprawdę i dalej mamy dużo miejsc, w które chcielibyśmy tam pojechać i, i nam się podoba bardzo po prostu, więc chyba jest ulubiona po prostu na dzień dzisiejszy.
Tak, no ja jakbym miała porównać Bośnię do Albanii, to dla mnie niewątpliwym minusem Bośni jest brak takiego większego dostępu do morza, <laughs> bym to określiła. No lubię góry, ale jednak pokąpać się w tym morzu też fajnie.
Wiecie, jak to jest, jedziecie do ciepłego kraju na wakacje, a no jednak w górach ta pogoda jest nieprzewidywalna i trochę jest tak, że no, no niemal pewne jest to, że nawet latem pojedziesz i będą dni takie, że będzie ci się trzęść zimna jak galarety, bo oczywiście jak ktoś jedzie do ciepłego miejsca, to może się nie przygotować na to, że może być zimno.
No, tak. Ogólnie w Albanii było troszeczkę inne zróżnicowanie terenu. Trochę się te kraje różnią, chociaż no jednak ta Albania gdzieś dla nas wygrywa. Nawet mi ciężko powiedzieć czemu.
No to może ja jeszcze powiem od siebie tak, że w Bośni, w Bośni naprawdę znajdzie się teren dla każdego auta.
No.
Jest co wybierać. Są nawet do każdego, moim zdaniem to, co ja zauważyłem, że nawet do jednego miejsca, które chcemy zobaczyć, jest kilka dróg do wyboru i każdy sobie znajdzie, bo wiadomo, tam większość mieszkańców jeździ golfami, dwójkami i też muszą wszędzie dojechać, więc w zasadzie większość takich destynacji wartych zauważ- zauważenia, zobaczenia, można dojechać wszystkim i oczywiście, no tak jak zresztą w większości tych krajów jest tak, że jest trasa, ale tam masz dużo do wyboru. Lżejszy teren, cięższy teren, jest gdzie zjechać, są różne przeszkody, jest ziemia, jest błoto, piasek, glina, kamień, wszystko jest.
A w Albanii było jeszcze, no, no tak, no teraz robią drogi, więc naprawdę od naszej ostatniej wizyty w Albanii, czyli byliśmy dwa lata temu, już pewnie zrobili tyle dróg, że też już jest to nieaktualne. Ale w Albanii było tak, że po prostu była droga taka, że albo nią przejedziesz, albo nie przejedziesz. I były drogi takie, że nawet mieszkańcy tam nie dojeżdżali, bo nie jeździli niczym i tyle.
Powiedziałbyś, że właśnie Bośnia może być lepsza dla osób, które nie mają super wyposażonego, wiesz, wyposażonej offroadówki,
Offroadów.
tylko na przykład chcą suwem właśnie pojechać?
Chyba terenów.
Y, a co ja powiedziałam?
Offroadów.
<laughs> Terenówki? Że na przykład dla suwa, że Bośnia byłaby trochę może lepszym wyborem? Czy ciężko ci tak to...
No nie, to zależy, wszędzie się znajdzie coś do przejechania. No my w Albanii też nie mieliśmy większych problemów. No, było gdzieniegdzie ciężej, ale dało się wszędzie dojechać. No.
Dla mnie teren w Albanii był... Mm,
Dla mnie był łatwiejszy pod tym względem, że były tylko kamienie. Nie martwiłem się, że ugrzęznę w błocie. Bo na przykład w Rumunii się strasznie martwiłem, że ugrzęznę gdzieś w błocie, bo było straszna glina była.
mm, dobra.
Ale znowu robimy pitu pitu o wszystkich krajach oprócz Bośni.
No wyłącz.
No dobra, no to jeszcze jedna rzecz, co oczywiście wszystkim się też podoba, bo każdego interesują, co nam się przydarzyło złego, niefajnego, wszystkie usterki, przygody, co się zepsuło, coś poza Grażyną.
To się ze... Coś...
Bo Grażyna też się popsuła trochę wtedy.
Co? Kiedy?
No tak przemokła się strasznie.
A, no spotkała nas jedna bardzo nieprzyjemna burza, em, która złożyła nam namiot.
Tak, to po raz nasz drugi raz w naszej karierze, kiedyś spaliśmy na plaży w Albanii, znowu ta Albania. I nas złożyło. Eee, I tym razem też burza była, schowaliśmy szybko do auta, nie przywiązując, nie obciążając do namiotu. Złożyło nas, musieliśmy wyjść w tą najgorszą ulewę, bo jak namiot jest złożony, to tam jest dziura, przez którą może napadać nam do środka, więc żeby nie napadało nam do namiotu, no to wyszliśmy tam, dosłownie zajęło nam to trzydzieści sekund na szybkości, żeby to ogarnąć, ale było takie oberwanie chmury, że wyglądaliśmy, wyglądaliśmy jakbyśmy wskoczyli tam do rzeki.
No.
No więc, a i to też oczywiście jest na filmie. Eee, numer, który filmie? Ostatnim, tak?
Stawimy tutaj.
Ostatnim.
No i jeśli chodzi o usterki e, związane z autem,
Z autem. O dziwo pierwszy raz w, od lat coś przygotowywaliśmy auto oczywiście do, do wyjazdu, ale pierwszy raz coś zawiodło. W sensie nie zawiodło, bo pierwszy raz po prostu wróciliśmy, że coś stuka i wróciliśmy pierwszy raz z ledwo działającym ręcznym. A to tam pierdoły. Nie wiem, co stuka, bo do dzisiaj się za to auto nie zabrałem i do dzisiaj stuka. Więc nawet nie lokalizowałem awarii. A na górze, co też jest na filmie, że nam hamulce trochę wysiadały. Ale to jest trochę moja wina, bo przed wyprawą wymieniałem klocki, tarcze i zacisk. A przez to, że wymieniałem zacisk, to niestety było trochę płynu ubyło, plus odpowietrzanie. No i ilość płynu w zasadzie się na oko zgadzała. No i nie dolałem tego płynu, choć trochę ubyło. No i na przechyłach, po prostu jak jechaliśmy pod górę, to wyskakiwał błąd hamulców.
Mhm.
Jakiś tam błąd hamulców wyskakiwał, że serwis. No i jak przechylał się, to faktycznie tego płynu było mało na przechyle i hamulec strasznie twardniał. No ale udało nam się bezpiecznie zjechać z góry i dokupiliśmy płyn hamulcowy na stacji i dolaliśmy, więc...
W miarę bezpiecznie.
Ale na początku nie skojarzyłem, że to może być to, że nie dolałem tego płynu i zacząłem, zacząłem myśleć o tym, że gdzieś ucieka. Ale na szczęście nie uciekało. Coś jeszcze się wydarzyło ciekawego?
No dwumasa jeszcze troszeczkę nam...
No ale to tą przygodę to już też w każdym filmie, w każdym, jest powiedziane też w filmie, że no od lat jeździmy w sumie ze stukającą lekko dwumasą i było, żeby jeździć, jeździć, jeździć. No i nie wymieniliśmy jej wcześniej, bo jak był na to czas i chcieliśmy to zrobić, to do tego auta była niedostępna nigdzie. Prawie rok czasu była niedostępna. Ci, co mają Outlandery, to bardzo dobrze wiedzą, że był z tym duży problem. No i tak jeździliśmy, no i co roku było tak, że a, jeszcze rok przejedzie, jeszcze rok przejedzie, ale no teraz no tak dostał w dupę na tych drogach, w podjazdach, że już tak stukało, że w pewnym momencie nawet kiedyś było tak, że na wciśniętym sprzęgle już nie stukało, a teraz nawet na wciśniętym sprzęgle były piękne odgłosy, zresztą <laughs> nawet na filmie słychać, jak ten silnik się klepie tam. I już zrezygnowaliśmy po prostu z ostatnich atrakcji, na które mieliśmy jechać, bo nie chciałem, nie chciałem tego sprzęgła tak katować, wolałem już jechać prosto po drodze, żeby on jak tam najmniejsze obciążenie było. I jakoś dojechaliśmy do domu. Co prawda minęło prawie pół roku. Oczywiście jest niewymienione, <laughs> ale do wakacji to zrobimy na pewno.
No.
Chyba że się popsuje przy okazji skrzynia biegów.
Zobaczymy. Podsumowując, słuchajcie, nie mamy jeszcze planu na przyszły rok, gdzie pojedziemy. Trochę czas pokaże, bo chyba na kilka miesięcy w przód dopiero będziemy myśleć, ale mamy pewne takie marzenia <laughs> podróżnicze. Jeśli chodzi o takie wyprawy podobnego pokroju, w sensie bardziej offroadowe,
Czy ja to bym na przykład chciał najbardziej do Armenii, do Gruzji. Im dalej, tym lepiej. Ja bym w ogóle chciał do Maroka pojechać.
mi najbardziej marzy się y, Turcja, tak, Kapadocja, Kapadocja, Grecja, y, to, to ja bym bardzo to chciała.
Kapadocja, no. Ale co znowu, jak tam pojedziemy, to wyjdzie, że papugujemy, bo ostatnio wszyscy jeżdżą do Grecji, do Turcji, więc
No, w dzisiejszych czasach ciężko być...
Trudno, ale suwem jeszcze nikt nie pojechał. Chyba że nie wiem.
W dzisiejszych... Wchodzisz mi ciągle w słowo, a to strasznie brzmi.
Pyskujesz. Nie pyskuj. To się nawet się umie zachować.
Um, z innych y, naszych planów podróżniczych marzy nam się wynająć kampera albo kupić, chociaż może być ciężko,
Pożyczymy od was.
i pojechać w Dolomity. To, to, to jest też taki nasz plan, ale
To teraz powiedz, czemu się my nie możemy tym pojechać.
no w Dolomitach jest ten problem, że niestety spanie z namiotem na dachu na dziko nie bardzo wchodzi w grę, nie?
Tak.
Kary są duże, ciężko się schować i
Tam nie wolno kempingować na dziko, ale spać w aucie jakby nie zabronią, więc jak ma się auto i się nie rozstawia, tam jest tak, że jak macie nawet kampera, to jak w nim śpicie, to jest okej, ale jak wystawicie tylko krzesełko na zewnątrz, czy rozłożycie sobie roletę, czy cokolwiek, markizę, no to już jest problem. Więc trzeba tak trochę po tajniacku się gdzieś schować. No i myślę, że do tego najlepszy byłby jakiś kamper, camper van, czy coś takiego. I tak bardzo o tym intensywnie myślimy.
no.
Znaczy Grażyna myśli, a ja nie mam wyjścia.
Wróciłbyś chętnie na Bośnię, odkryć to, co jeszcze nie odkryliśmy, bo oczywiście kraj jest duży i zwiedziliśmy tylko malutką część.
Tak, my jakby skupiliśmy się na takiej, na zachodniej części, a tam jeszcze jest wschodnia część. No i myślę, że byłoby jeszcze dużo do zobaczenia. Z tego co wiem, to jest dużo.
Też tak myślę. Ja bym chętnie wróciła. Nie wiem, czy w przyszłym roku. Chyba chciałabym odkrywać coś dalej, więcej i tak nie jeździć co roku w to samo miejsce, ale zdecydowanie myślę, że Bośnia jeszcze wleci.
Ja myślę, że coś zakręcimy, że coś zwiedzimy nowego trochę. Myślę, że przyszły rok będzie coś jeszcze nowego, a potem, a nie wiem, może potem dalej będą nowe rzeczy, a kiedy będziemy wracać do starych, to nie wiadomo.
Czas pokaże, słuchajcie. I finanse przede wszystkim.
Tak, ogólnie to y, zmagamy się z taką myślą, żeby zmienić samochód, bo jak mam bardzo daleko jechać, to chciałbym mieć pewność, że wjadę wszędzie, gdzie chcę.
Hmm.
I chciałem takie auto, co ma trochę mniej ograniczeń.
O czym myślisz? Chcesz powiedzieć?
No to nie, na razie nikomu nie powiem, tajemnica.
Ja wiem.
Ja nawet nie wiem, ja też do końca nie wiem, może to będzie S U V, może już nie S U V. Może kupimy helikopter.
Na pewno.
Ja myślę, że zanim będzie nas stać, że na zmianę auta, to będą takie te y, drony, wiesz?
Jakie drony?
No takie, co by już mogła nimi latać, ty.
Hmm.
To będziemy, pojedziemy może misiem, a tam, gdzie nie wjedziemy misiem, tam wsiądziemy w drona i sobie polecimy.
Ja myślę, że ciężarówkę.
Ja bym sobie kupił Skanię jakąś, Skanię najlepszą.
W każdym razie myślę, że Bośnia podsumowana. Chyba nic bym już nie dodała więcej.
Wyprawa zdecydowanie udana, obyło się bez większych przygód, bez większych usterek. Warto odwiedzić. Zresztą wszystkie te bałkańskie kraje są niesamowicie urokliwe i ciężko by było wymienić jakiś bałkański kraj, którego nie warto zobaczyć. Nawet ta Chorwacja, pomimo...
GoPro padło.
O. Nawet ta Chorwacja, pomimo że taka droga, to nadal fajna. No i tyle. Tosia już mi się tu trzęsie na kolanach, więc...
Ale grzeje, bo mi zimno do nóżki, a ty masz ogrzewanie.
A... No razem z wibracjami.
Czyli wszystko powiedzieliśmy?
Myślę, że tak. Dziękujemy za oglądanie.
A, dobra, poczekaj jeszcze. Bo tak się składa, że my mamy może koniec listopada, jak to nagrywamy, ale jak wy to będziecie widzieć, to będzie sekunda przed... To będą święta. To trzeba życzyć wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Życzymy. Życzymy, życzymy. Nie, to nie to?
Nie, to jeszcze można zrobić te. No. Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że... Mogłem wziąć akordeon.
A później wyjdzie, że to ten film będzie miał opóźnienie i to się wytnie.
No dlatego na końcu to namówię, żeby nie było w jakimś ważnym momencie.
A jeśli macie jakieś polecajki co do krajów, które powinniśmy odwiedzić, które warto odwiedzić i tak dalej, dawajcie znać w komentarzu, bo no wiem, że jeszcze sporo przed nami.